Nagrywanie. Cześć, hej, siemanko, z tej strony Namix i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jest odcinek o tytule, żebym nie po prostu, żebym nie mogę żadnego kryształa zebrać, tylko sen. Także no jak wykopię po prostu jakiś, to dodam was i możecie pisać niki wcale, bo wcale się nie nagrał, bo nie, no nieważne.
Sorry, nie nagrywamy tego odcinku drugi raz.
Więc piszecie po prostu niki w swoich komentarzach, jeżeli bym jednakże wykopała jakiś kryształ inny niż sen. Więc tak, daj drabinę, bo ja nie mogę, bo ja nie mam. Omega na dwa rzadki.
2 na 2 na 2 na 2, 2, 2, 2.
No możesz kopać. No jest.
Myszka mi uciekła. No kursor mi uciekł poza ekran.
No ciekawe.
O!
Dobra, mam 137 sajdów.
Masz drabinę.
O, mogę kopać, bo sen jest, sen. Także tak,
Możesz w ogóle, powiedziałeś, że możesz kopać tylko sen?
no, chyba. No, ale jak tak, a jak nie powiedziałam, to widzicie po tytule, że mogę kopać tylko sen, także no.
Wiem drabinę jak coś.
Ogólnie jakby tego pomysłu nigdy nie widziałam na YouTubie, a jeżeli ktoś już takie coś nagrał, to przepraszam, ponieważ po prostu no jakby nie chciało mi się jakoś bardzo patrzeć na to, tylko wymyśliłam i od razu nagrywam, nie, bo jakby żadna z nas nie ma po prostu VIPa i nie mogłyśmy stworzyć prywatnego kopania, dlatego kogoś po prostu poprosiłyśmy. Więc no. Tam jest sen. Kop już w dół, ok? Tylko przy drabinie, proszę.
Ok, ale gdzie?
No przy drabinie tutaj gdzieś. Tu. Tylko nie rozwal drabiny, błagam.
Dobra. Staram się tym razem.
Chociaż jest chyba za wysoko. <coughs> Ale dawaj bum, debilu, no.
Boże! No.
Ogólnie, jeżeli by ktoś jakiekolwiek ze mną zaprzyjaźnił, to jeżeli jesteście nieśmiali, to też możecie, ponieważ ta babka, z którą teraz gadam, była mega nieśmiała. Przynajmniej tak mi mówiła. Nieważne. I kuźwa powiedziała, że jak gada, odkąd z nami gada, to jest tak, no, już śmiała czy coś, nie wiem. Może lepiej.
Bardziej otwarta do ludzi. Jednak umiesz tłumaczyć.
Czasem umiem. <laughs>
Czasem.
Jaskinia. Ale nie chcę mi się szukać skarbu, tak szczerze mówiąc.
Leniu.
Głupia jestem, zebrałam 3 kryształy.
Umiem i tak, bo to jest to trudne.
Zebrałam 3 kryształy. Dobra, idę zobaczyć, ile z nich nie było snem.
Ach, trzy zajęmy tyle free.
O Jezu.
Trudne sprawy.
No, dosłownie.
Dajesz.
Kuźwa, gdzie jest wyjście? Nie! To ej, były 2 sny, dobra. Dobra, 2 sny były. Jeden koszmar. Dobra, omega, to mam farta.
A, co ja zrobiłam?
Zwierzaka w sumie nie będę aktywować, bo jak mi przyniesie coś innego, to będzie słabo. <coughs> To już musiałam jakby zebrać, więc no, bo się liczy jakby bardziej oddanie niż zebranie.
Ja.
Także dobra, jedna osoba zapisze sobie w notesie, także czekajcie. Jezu, znowu się nagrało, przepraszam was serdecznie. Już jestem, nie wiem co się nagrało, co nie, także sorkiś. I mówiłam, żebyście policzyli, ile razy mówiłam w tym odcinku sen. Także naprawdę bardzo przepraszam, niczego nie zebrałam. Dobra, dawaj, Akisia, zbieraj to. Mam 8 osób do dodania, więc nie wiem, czy wy widzieliście.
Daj mi oddać te kryształy, ty.
Nie widziałam, czy wy oddaliście jakby... Widzieliście, jak ja miałam aż 8 osób dodać, więc no chodź legę na 2. Ale na razie muszę dodać 8 osób, więc tak.
Jesteśmy w tym?
W czym? W piekle? No. Dobra. Także to w sumie tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się nawet spodobał. Także możecie zostawić łapkę w górę, obraz, subskrypcję na moim kanale, ponieważ lecimy po 200 subów. Także live'y są prawie, że codziennie, zależy. Na pewno nie ma w weekendy. Także dzięki za oglądanie, no i cześć!